Siemano wszystkim, z tej strony Leszek, jestem w grze Manhunt i kontynuujemy z ostatniego zapisu. Miejmy nadzieję, że nam dosyć szybko to pójdzie. Mamy tam już jegomościa do uśpienia.
Coming over to dress. I'm sick of all these games. Show yourself. Come on, man to man. What do you say? I got a beat on the bastard.
Szybka akcja. Dobra, ty też leżysz. Ehm, raz miałem próbę już do tego, to dosyć szybki etap jest. Zaraz będziemy kończyć tą scenę. Tutaj co było? Painkillersy, no. Yy, będziemy zaraz kończyć sobie tą scenę, zaraz przejdziemy sobie do kolejnej, przy której, no niestety, troszeczkę się napociłem, czego nie nagrałem ostatecznie. Będzie to kolejne podejście do tego, będzie kolejna próba. Ech, i miejmy nadzieję, że...
There he goes. He's mine.
Dobra, nie ogarnąłem tej sytuacji. Miejmy nadzieję, że nam to dosyć szybko pójdzie. Ten leży. To przydałoby się, żeby drugi też leżał. To był ten.
Over there. Oh, that's the scrawny prick. You.
Leż. Idziemy do exitu. To już... A dobra, tego nie będę skipował, przecież wy tego nie wiedzieli, nie widzieliście, co się dzieje. A ja sobie obejrzę to po raz drugi. Save na tym zapisie, ponieważ na tym ostatnio próbowałem sobie zapisać. Kat na halucynkach, Don Corleone i wysoki duszek Kacperek. Czarna msza u Komandosa.
You, get out to the graveyard. You and you, I want you up there. And I want you to follow him over to the mall. Now fucking move!
Teraz zrobimy to tak, że po prostu dopóki nie przejdę danego etapu, to nie wyłączę nagrywania. Najwyżej będziecie się męczyć z moim próbowaniem przejścia etapu.
Ech, a wiem, że to na pewno będzie często spotykane.
But I think you'll appreciate
Bo ta gra, mimo że no fajnie się w to gra w sumie, to miejscami niektóre etapy męczą.
I've got the tape and the video camera.
Męczą po prostu powtarzalnością, że niektóre etapy, które wymagają większego skilla, trzeba powtarzać po kilkanaście razy, bo po prostu nie wychodzą.
By the way, these guys are packing heat, so you might want to light a gun for yourself. Okay, we're cooking with gas now. Go find that tape.
Dobra.
Calm as glass, calm as glass.
That was no false alarm! I've had it with this shithead!
I o właśnie o to chodziło. Teraz mam misję
Stay put, you dumb whelp.
strzelania zza ścianki.
There's the sick son of a bitch!
Jeden zbity. Przeładowanie ładne. Nie trafiam go w ogóle.
You're gonna kill, kill, kill! It's over. Cut him into strips!
Honestly, Cash, by killing these guys, you're doing them a favor.
Dobra, idealny headshot. Prosto w głowę. Tam nam wyskoczą kolejni, więc trzeba uważać.
You're making this look too easy. Cut these guys some slack, for Christ's sake.
Może się uspokoi sobie. Nie uspokoi się.
Come and play with me!
Dobra, poszło idealnie. Wyjątkowo. Painkillersy są. Jest dobrze.
Sinner. Yeah, yeah, cut his strings! Cut his strings!
No ja nie mogę go w ogóle trafić.
Pathetic victim.
To się nie dzieje naprawdę. To są żarty.
You're dead. Slice and dice and serve him up!
To są żarty. To są właśnie żarty. Z tego, że mi dobrze idzie, a potem nagle jakiś sobie gościu wpierdziela się na schody i robi ze mnie sieczkę.
Okay, we're cooking with gas now. Go find that tape.
Jestem zły.
W tym wypadku jestem bardzo zły.
Screw it! He's in our jaws now.
Nie trafili mnie.
Sinner.
Tym razem ja nawet nie trafiam. Dostałem. Grzeczne przeładowanie broni.
Honestly, Cash, by killing these guys, you're doing them a favor.
Jeden zbity. Dobra. Wyskoczy kolejny. Mam nadzieję, że od razu.
It's over. It.
Wychyl się. Jezu, jeszcze przeładowanie broni.
You're making this look too easy.
Dobra.
Cut these guys some slack, for Christ's sake.
Look too easy, ta? Jasne. Srałem uchy.
Hi-ho, hi-ho, it's me, the time for you.
Come to free you of your living nightmare.
Ja tu kurde ledwo żyję.
Got drenched in putrid blood.
Oh, there's the nasty man.
Wycofaj się, wycofaj się, wycofaj się po yy, Painkillersa. Tam chyba był. Mhm. Mamy tutaj mamy sytuację nie za ciekawą. I lepiej się wycofać, niż mieć topę.
Run, rabbit, rabbit, there, there's the rabbit.
Que llegue, rebánenlo. Arrastrenlo abajo hasta el infierno.
Dobra. Jeden odpadł. Przebieżka po broni. Tutaj nic więcej nie ma? Nie ma. Stąd mi wybiegnie.
Yeah, kill, kill, kill!
I guess you're just not up to being stealthy.
Dobra. Ten zbity. Tak. Painkiller. I wejdź się na górę.
He's a feisty piece of meat, make no mistake.
Dobra. Headshot poszedł. Super.
I got a little problem.
Mam dość. Mam dość, mam dość, mam dość.
Okay, we're cooking with gas now. Go find That tape.
Choppy chop, cut into strips!
I dostałem od razu na start. Headshot.
Honestly, Cash, by killing these guys, you're doing them a favor.
Podbiegnięcie. Kucnięcie.
Gonna cry? Sleep and serve him up!
Headshot. Nie. Teraz tak.
Mamma mia,
You little man, what are you doing over there?
You're making this look too easy. Cut these guys some slack, for Christ's sake.
Who, me? I am your black angel, El Ángel de Infierno! Chupa!
Dobra. To poszło nader dobrze. Nader dobrze, ale nie na tyle, żeby nie wziąć sobie e, środka przeciwbólowego. Jakiś nerwosol w czopkach albo nie wiem co. Tą falę mamy ładnie powybijaną. Teraz jak podejdę bliżej, trzeba będzie przykucnąć.
Yeah, cut his strings! Cut his strings!
Dobra. Idealnie. Nie wiem, czy jak od razu, czy od razu wyskoczyć, czy dopiero jak podejdę. Prawdopodobnie jak podejdę. Cofamy się.
I was beginning to think you would show up. Very.
Dobra. Czy to jest ten etap, gdzie będę mógł w porządku sobie e, poukładać życie, zapisać grę? Tak. W razie czego? Nic się nie dzieje. Tak, jest safe. Ile nerwów na to poszło? Ile nerwów? Jak człowiek cierpliwym musi być, żeby to gówno przejść. Kolejny gość.
Choppy chop dead man walking.
Okay, that's you, buddy.
No i już mnie przyuważyli, super. Podejdą. Ja stąd w ogóle zasięgu nie mam. Subcio.
Dead drag him to
I got him. Oh, yeah, that's him all right.
Nie wiem, czy w ogóle łapię zasięg stąd. Raczej wątpię. Coś tam oberwał. Ale ja też prawie leżę, więc chyba nie ma sensu.
James Cutthroat Cash.
Trzeba będzie to kontynuować sobie.
You like it? For star billing, you really need a showy name.
No właśnie. Mamy tutaj jeszcze dwóch łebków. Czyli trzeba podbiec do tej pierwszej lodóweczki. Tutaj. Przyszykować się ładnie.
You're gonna John's now.
<laughs> Look at the funny little dead man. <laughs>
Grzeczne strzały. Wychyl się ładnie, pyk. Leżysz.
Oh.
Dobra. Ten się schował, zaraz się wychyli. Czy tamtego mi złapie? Trzeba będzie go jakoś sczapić. No właśnie. No właśnie, w taki sposób. Aha. Painkillersy. Myślę, że się przydadzą na pewno. Kolejny gość, którego już nie ma z nami, już śpi sobie z aniołkami. Będzie kolejny? Nie mam pojęcia.
It's on time.
Ech.
Mhm. Dziwne, że on mnie nie trafia, jak mi wystaje głowa z tego jeszcze. Ktoś jeszcze podbiegnie? Ktoś jeszcze wybiegnie? Tutaj nic. No to pewnie tam. Lodóweczka, śmietniczek.
Oh, a party. What a surprise.
Hell, I'm not giving you any more advice. You just don't listen.
Powolutku. Cierpliwie. Cierpliwość to cnota. A my takim zachowaniem lekkomyślnym możemy sobie więcej krzywdy narobić niż pożytku. Bo to było lekkomyślne. Stamtąd na pewno wyskoczył. Tutaj może będzie jakiś... No właśnie. Jakiś umilacz życia. Painkiller. Co to jest?
Now all you need is the camera.
Taśma. Yy. Mamy towarzystwo. I mamy save pointa. Zapisujemy sobie grę. Nie wiem, ile czasu mamy, ale myślę, że w tym momencie fajnie by było sobie zakończyć odcinek, bo to jest naprawdę nerwówka dla mnie. Jeśli na przykład gra nie wychodzi tak, jakbym chciał. Tak więc dziękuję bardzo za oglądanie i widzimy się następnym razem. Pa, pa.